Cześć, słuchajcie, przychodzę z recenzjami dwóch filmików, dwóch seriali, nie filmików, tylko seriali. Pierwszy jest to Nocny Agent. Słuchajcie, fajny film, fajny taki na wieczory, jak nie macie, macie takie luzackie filmy w łóżku z popcornem albo, nie wiem, z pizzą i nie, ma, nie macie co ze sobą zrobić, w sensie nie macie już, weszliście już w ten, że te, te, telewizja już jest cała obejrzona, internet cały obejrzony, to ten Nocny Agent jest dla Was. Fajny film, słuchajcie. Luźny. Jak tytuł mówi, jest o agentach. O podwójnych agentach, o agentach w Białym Domu, o agentach. Dużo zwrotów akcji. Chociaż powiem Wam, że po pierwszym odcinku wiedziałam, kto jest tym podwójnym agentem i kto jest kretem. Więc przez chwilę, znaczy tak, od razu wiedziałam to. Potem w, po dwóch, trzech odcinkach yy, troszkę mnie tak jakby zmylił trop i stwierdziłam, że, że jednak to ktoś inny, ale potem jednak wyszło na to, że miałam rację. Tak bardzo było, bardzo jest to tutaj ujęte za bardzo, tak? No nie jest to Poirot, że tam no, jest tyle wątków, że, że naprawdę nie wiecie, kto jest mordercą, ale tutaj no ja odkryłam to od razu po pierwszym odcinku, w trakcie pierwszego odcinka, więc mm, myślę, że, że taki łatwy ten film, ale faktycznie warto. No słuchajcie, no światek agentów jest na porządku dziennym. Teraz jest wojna w Ukrainie, więc <clears throat> przypuszczam, że nawet nie wiedząc obracamy się wśród agentów, więc no cóż, no takie życie. Ja Wam polecam to. Zwroty akcji są fajne. Luźniutki filmik, warty obejrzenia, filmik, serial warty obejrzenia, także, także o. I słuchajcie mu mm, ciała, ciała, obsada, o, obsada, tutaj pokaż wszystko, o. I y, słuchajcie, serial Ciała wynalazł je mój mąż. Y, powiem Wam tak, dawno nie widziałam takiego filmu y, tak zagmatwanego i tak dobrze zrobionego. Bo przez chwilę zastanawiałam się, czy to nie um, Konstant, jak on się nazywa? Konstantin?
Scorsese, o. Bo Scorsese ma taki specyficzny swój sposób bycia a propos nagrywania filmów. Od razu będziecie wiedzieli, że to jest jego, jego wyreżyserowany serial albo film. I tu myślałam, że to też jest jego, ale powiem Wam tak, film trzyma w napięciu od pierwszego momentu. Nie ma seksu, nie ma jakiegoś tam przelania dużej krwi, nawet chyba nawet w, w tym nagłówku nie ma, że aż tak dużo tych tam rzeczy złych. Film science fiction. Przemieszczamy się w czasie, spotykamy, musimy rozwikłać zagadkę. No i okazuje się, że pokrywają się cztery, jedna zagadka, cztery czasy i one zaczynają się pokrywać. No i no co, no policjanci, policjantki, bo tu mamy dwóch policjantów, dwie policjantki, spotykają się w sensie, muszą rozwikłać tak tą zagadkę, żeby ludzkość przetrwała. Bo chodzi o to, że wychodzi na jaw coś takiego, że pewien pan sobie wymyślił, że stworzy świat lepszy. Lepszy w sensie bez zbrodni, bez jakichś tam złych rzeczy i w ogóle, że, że będzie dobrze, dobry świat. No wiecie, każde zmiany są dziwne, może nie złe, ale dziwne. <clears throat> No tutaj nie każdemu się to podobało. No i wyszło na to, że po prostu y, trzeba z, sprawić tak, żeby jednak ten świat był lepszy, ale nie takim kosztem, jak on do tego dążył i on to spowodował. Czyli po prostu unicestwił ileś tam tysięcy, milionów osób i, i zaczął od nowa. Po prostu z-, zabawił się w Boga i tyle. No i chodzi o to, żeby go przed tym, prze-, świata przed nim obronić. No i czym się udaje? Sami to obejrzcie. Jeżeli obejrzycie, myślę, że będzie Wam się to podobał. Mówię, bardzo dużo zwrotów akcji, fajny film. Poznajecie bohaterów z każdej strony, czyli z przodu, z tyłu, z boku, z góry i z dołu. I jest fajny. Warto go obejrzeć. Także dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.